Dzisiaj otwieramy takiego jednorożca.
Otwieramy i gazetkę
Pokazać wam, jaki będzie on wielki. 55 centymetrów na 60 centymetrów.
na 60 centymetrów.
On będzie wielki.
No dobra, no to go odpakuję.
I jeszcze tu mam takie gumeczki kupiłam, bo już się kończą.
Takie fajne gumeczki, no kolorowe, właśnie z takim arbuzikiem.
Takie, a bardzo patrzę, bo wcześniej było u mnie czarne, ale no może tam nagram jakiś odcinek, ale będzie mniejsza szansa, że będziemy nagrywać, bo bardzo lubimy się bawić z babunią.
Jutro idziemy do babuni. No, takie właśnie fajne.
No więc nie wiem, czy będziemy nagrywać wtedy.
A tu moja gazetka taka sama.
Dobra, tutaj pamiętam, że tutaj coś takiego widziałam. Taką taśmę właśnie.
No i to
To wyjmujemy to.
I za trzy.
Te serduszka weź i je tak rozłóż.
Zobaczcie, jakie wielkie te serduszka.
A jednorożca!
Nie, to jest jakieś wielkie. Ja nie wiem, czy wy to nawet na tym odcinku zobaczycie.
A spójrz.
Prawda?
Widzicie? On jest większy od mojego głowy. Spójrz.
Porównanie do głowy Kamilki. Głowa Kamilki? Jednorożec, widzicie? To jest jej wielkości brzucha i jeszcze gazetka. I tutaj takie są właśnie prezenty.
Tak.
I tutaj taka lasencja nas przywita.
I taka w poprzedniej gazety o więcej rzeczy.
Imprezka z motywem.
Jak będzie słychać pompkę, to no nic, ale ten jednorożec jest wielki, trzeba go pompować.
Bo mama pompuje. Dalej. Ach, te lata 80. Jeżeli ktoś lubi lata 80., to musi sobie kupić.
Wiem, że mieli mocne makijaże i ta fryzura to na serio pasuje.
No dobrze. Tutaj jest profile różnych osób.
Nie, nigdy nie pokażę. Nigdy.
Tutaj mamy dalej.
A może przeczytasz?
No dobrze.
Bo to jest krótka. Syrenka! Ja pamiętam, że zbierałam na tą animację.
Okej.
I trzeba kupić taką bluzkę, żeby tak wyglądało pewnie.
Nie rozumiem.
Chodź, Kimi, spacer dobrze nam zrobi. To jakaś dziewczyna chyba wpłynęła na desce w sieć rybackie. Pomocy, już biegnę. Pomóż mi. Była fala i zaplątałam się w sieć. No nie, po co? Po co ci gumowy ogon do pływania? No nie, po co ci gumowy ogon do pływania? Przygotowuję się do niespodzianki dla mojego chłopaka. Chcę go nabrać, że przemieniam się w syrenę,
Wiecie co, to jest chyba tylko do spuszczania powietrza.
gdy jest pełnia. Nie, no błagam. No błagam, mamy XXI wiek, przecież on nie uwierzy w żadne syreny. Ludzie są za bardzo poważni, a ja uwielbiam takie szalone pomysły. Rzeczywiście wygląda jak prawdziwe, a wiesz, że tylko kiedy jest pełnia, syreny zmieniają ogon na stopę i wchodzą na brzeg. Dzięki za pomoc, jestem... A.
Alga. Nie, nie ma sprawy. Jestem Matylda. Pomóc ci zdjąć ten ogon? Nie poradzę sobie, a może chciałabyś wpaść jutro na urodziny mojego chłopaka? Organizuję przyjęcie w barze na plaży. Pewnie, dzięki za zaproszenie. Urodzinowe przyjęcie, wielkie dzięki, że zaprosiłaś tyle ludzi. Aga, Aga, jesteś cudowna. Poczekaj, najlepsza niespodzianka jeszcze przed tobą. Bądź za 5 minut przy skałach. Miałam ci to powiedzieć już dawno. Jestem syreną, a moje prawdziwe imię to nie Aga, lecz Alga. Nie żartuj sobie. Czy teraz, kiedy znasz mój sekret, będziesz mnie nadal kochał? Jak to? Przecież syreny nie istnieją, to dlatego go chciała. Chciała się spotkać tak rzadko i tak rzadko. I tylko na plaży? Co ty też jesteś syreną? Poznaj moją koleżankę Matyldę. Pomogła mi wczoraj wyplątać ogon z sieci. Jesteś pierwszym chłopakiem, jakiego znam, który wierzy w syreny. Alga, Alga ma szczęście. Koniec. Czyli on chyba się nie dowie, że to żart. Uuu, gdzie latem spotkasz miłość?
Ciekawe, czy to będzie.
Czy ta pani opalona i ten pan i ten flaming coś tu. Okej, tutaj dalej placki z jagodami.
O!
Tutaj jak ktoś lubi jagody, to ma przepisy od tej babki.
Jak to zrobi? Albo i malinki.
Tutaj mamy w fotobudce. Zobaczcie, tutaj różne rzeczy z MovieStar.
Ale to pewnie jest takie dodawane, ale to raczej nie ten misiu.
Tak. Tak, tutaj dalej mamy jakiegoś takiego pana.
To jest jego nazwa.
Timont Shelnet. Tutaj mamy również takie różne osoby. I tutaj koniec tego.
A reklama Barbie, które Miss Aga na przykład otwierała.
Tak, reklama. Tak, i Barbie Color Reveal. Tutaj dalej śmiechu warte, jakiś może żart.
Quiz.
Przeczytajmy, nie to jest... Co mówi lustro do lustra? Przepraszam, odbiło mi się, w sensie, że chodzi o to, że ktoś się odbił, ale to mnie nie zaśmieszyło.
Bardzo śmieszne. Ha, ha.
Koniec. Konkurs na mega, mega look. Tutaj zobaczcie te wszystkie mega looki.
A wiem, lub. Ale niektóre z nich są na serio fajne. Ten jest fajny. I ten.
Okej.
I ten fajny, tylko te pająki mi się na tym nie podobają.
Okej.
Quizik.
Czy jesteś klubotorteką? Co to znaczy klubotorteką?
Nie wiem. Czy ja mam wiedzieć?
Australijska stolica mody. Tutaj jakieś modne. Cudowne lato na MovieStarPlanet 2. Tak, tam możecie sobie wsiąść na takiego pięknego flaminga.
Takiego, my mamy podobnego, tylko takiego na prawdziwy basen.
No.
Jest wielki.
Dobrze, nie przegap.
Co? Ej, jeszcze, patrzcie, dodali, patrzcie, jeszcze VIP będzie i w sierpniu, i w lipcu. Bardzo fajnie, że w wakacje dwa razy będą VIPy.
No, o, wow, dlatego wow, no bo 7 dni VIP.
I 5 diamentów.
Widzicie to? Czy widzicie ten napis?
I tak. Super.
Zawsze prawie tyle pieniążków.
Tak. I tu były takie ciuszki.
Tyle pieniążków. No, nagramy, jak już będziemy wpisywać.
No, ja pokażemy wam te ciuszki, jak one wyglądają.
Wpisać, tak, pokażemy. No, ja teraz nie oszaleję ze zakupami. Nie oszaleję. Nie oszaleję ze zakupami na mój planet.
Zobaczymy, czy znowu ci zostanie 100 zł, bo trzeba było kupić każdą animację z kotkiem.
Były ładne niektóre. Już nie nagrywaj mnie.
Dobra.
A takie serduszka. Takie jakby moja głowa. Są w takim kolorze. I w takim serduszka. A jednorożec to ciężkie, bo jeszcze do niego się wlewa wodę. I było dużo pompowania. Mama dużo pompowała pewnie. I zobaczcie, jaki on wysoki.
No.
Dotąd.
Tak. Mi niżej, bo jestem wyższa, prawda?
No, ale jak liczyć, jakby nie, no jakby uszy to dotąd, jakby bez uszu i jakby grzywa to dotąd, a jakby tak głowa to dotąd.
Prawda, że jestem starszą siostrą chyba? No, i to jest fajne. Ten jeden rzecz.
No bardzo fajne.
I jeszcze zobaczycie Movie Star Planet.
To tak jak rzutkę podkową jakby.
No, tak jak było w tych...
Tylko że na jednorożce i serduszkami.
No, jak to było? W której to było bajce? Chyba wiesz.
Na przykład to było w Tom. Nie Tom i Jerry, tylko tak, gdzie z Ginger.
No. No, ta My Talking Tom, tam gdzie też jest Angela. I chyba w Kucach Ponych to było.
Jerry.
Chyba w Pony oni to grali.
I to się nazywa Ty, O, O, M.
Co nie?
Tak się pisze to.
Na Teleton Plus, jak ktoś chce to oglądać.
No, o 9 i o 19, no i jeszcze o tam o którejś, ale no tak to nie wiem. Powiem, że o tych dwóch godzinach.
Okej, to teraz jeszcze tylko pokażę wam te Movie Star Planet.
Ale od 9 to jest.
Okej.
No, zakręciłaś już kółeczkę. Jeszcze drugim.
Tak.
Wiem, sobie wydałam na rzeczy dla Karolinki, bo Karolinka mi zarobiła 400, a miała wtedy jeden pieniążek, więc się bardzo ucieszyłam, więcej nakupowałam i miałam bardzo.
O, tutaj taki.
O tu. Ale fajny to jest piesek!
No ale jeszcze trochę średnie.
Troszkę otwórz ten prezent też, bo ja lubię otwierać prezenty.
Okej, jeszcze tutaj.
170 już. 7.
Czemu tutaj się nam nie pokazuje? O, już się pokazuje. I teraz tak, jeżeli ktoś nie umie, to wchodzimy tutaj w ten znaczek, który jest ustawieniami. Wtedy bierzemy kod aktywujący i oczywiście wpisujemy nasz kod.
To jest napisane bokiem.
Na pierwszy... Tak, ale oczywiście nie trzeba, bo przynajmniej dla mnie widać, jakie to są literki.
No tak. A ty pokazujesz, co piszesz?
No.
A, no tak, bo przecież już i tak nikt nie będzie mówił drugi raz tego.
I potem bierzemy po prostu kod aktywujący, tak. I proszę bardzo, i teraz wybierasz kolor tych włosów.
Dostajemy. Ja mogę wybrać sama?
Tak. Może jakiś jasny wybierzesz, bo to zawsze masz na tej postaci.
Poczekaj, wiem. Takie... A to, teraz to zielone to jasny różowy. To jest zielony. Nie tak.
A nie krzycz.
To taki blond.
Kamilka krzyczy.
A ten zielony to jasny róż. No takie coś.
A tutaj to
Takie coś. A kurteczka niech zostanie w kolorach jak...
może też różową, skoro
O, taka jest ładna.
tutaj całe to różowe.
O, tak jest ładna.
Okej.
O, tak.
Zobaczcie, jest więcej pieniędzy. Zaraz zobaczycie jeszcze, jak wygląda właśnie.
Zobaczcie, jestem w jacuzzi.
Tak. I te włosy prezentują się tak na Movie Star Planet, a to tak.
O, to była najdroższa animacja, jaką kiedykolwiek sobie kupię.
O, włoski właśnie tak.
Ładnie nawet.
I to tak. Jeżeli was, zwłaszcza to jest
A to ktoś zrobił i tego kotka, a to ja zrobiłam, tego ponczusia.
zwłaszcza jest to bardzo dobre, jeżeli ktoś właśnie tak.
I to też ja zrobiłam.
Mega dobra w ogóle to jest, jeżeli ktoś robi swojej postaci krótkie włosy, ale nie tylko w sumie.
A mam takie ładne kolczyki tu.
Tak, okej, takiego może luka szalonego damy. I patrzcie, jakie jacuzzi, albo dęsy jakieś dzikie, albo na tęczy, albo to.
A ja mam... To jest ładne.
O, tutaj pasuje nam do kolczyków.
No to tutaj.
No dobra, a więc pa.
Zobaczcie, już ona ma... A pamiętacie, że chciałam, żeby jej zrobić kolejne urodzinki? To nie było na tych kolejnych, tylko jeszcze na kolejnych. I tak ładnie wygląda teraz.
I tutaj ma. Taki teraz zobaczycie. O, i to jest moje konto. Dajcie na nie prezent i na Kamilkę 121.
No bo ja bym chciała taki odcinek nagrać, no że odcinek, że otwieram dużo prezentów
I na to jeszcze na mamkę dziabamkę.
i dawajcie tylko tak, żółte i różowe rzeczy i białe, ok?
Na Kamilkę 1, 2, 1, 1, 2, 3, 3. Tak i jeszcze na to. I na Eliza spacja
No, a jeśli włosy to mogą być blond. To jest moja koleżanka. I ma fajne włosy.
1014.
Ona kupiła sobie tą gazetkę z tymi włosami.
I tutaj może wcześniej ją kupiła. No dobrze, a więc pa! I zwierzaczek.
A możemy nakarmić moje zwierzaczki na odcinku.
To jest nudne.
Tylko, no, ale nie nakarmić, tylko go umyć. Coś się z nim zrobić.
Zobaczymy, ile tu mamy.
No, w tym pokoju mam jednego, ale w pokoju mam tylko jednego tym.
Dam mu lekarstewko, żeby... I damy tak. Proszę, am, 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 jemy. Ładnie, dobra, pięknie.
Dobra, zjadłeś trochę?
Do ogrodu, w kuchni. To co, na pokoju imprez?
Nie, to nie mam. No to jednego.
Czyli jednego masz tylko.
Mam więcej zwierzaków, tylko tutaj jednego sobie dam.
No patrzcie, o takie słodziaczki, jeszcze ich w pokoju nie ma, no.
O, próbowałam je dać, ale coś mi się popsuło.
No to pa.
Pa!